Siemanko, w dzisiejszym odcinku stworzymy sobie legendarną zbroję. Tutaj Pikolak, dzięki za pożyczenie 80 milionów. Od razu ci 26 spłacę. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dobra, tu sobie wezmę tę herkę. Tempo wystawiam na aukcję i lecimy do Okrapardunu. Te trzy legi wstawię w sumie na esencję, bo wojem już nie gram na tym poziomie, a na moim 260 zaczęły już być słabe. W ogóle to jakaś nowa mapka jest. Dobra, jeszcze sprawdzę. Czekajcie. Dobra. Więc tak, na 163 potrzebujemy 8 sztabek. 40, 40 i 23 razem daje nam 103. Jeszcze kamienie. 5 kamieni runicznych. Gonzasterus. Czekajcie. Stawię ekran. Dobra. Jest. Potem jest z czarującej Atali taki kryształ wiecznej młodości. Jest. Potem jest duch władcy klanów, dusza orczego przodka. Jest. Potem jest Ork Stalowy Pazur, klejnot pieczary ogrów. Jest. I święty braciszek, runa różanitów jest. Za mitrę około 2G dałem. A za to w sumie dałem 450 bez odwiązania i za to też 450. Teraz te legi chodzą po około 1,7G. Za to dałem 1,2G. Za to dałem 1G. Za to... Kurde. Chyba z czego to jest? Chyba 250 M. Za to dałem 600? 630, nie pamiętam. I za to dałem 200. Odpiszę jeszcze Magmakowi. I teraz tak, u kogo się robi zbroję na maga? Mag.
Gdzie to będzie w tym temacie? Wy nie widzicie, sorry za to ogólnie, ale... 28, 20, o nie. Sztabki platyny 19,13, Kowalczaki. Jest Kowalczaki. A nie to. W sztabkach platyny 100 milionów. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra. Koniec. I teraz naszyjniki. Podmuch. Pierścienie demoniczne. Jest. I jeszcze mitra. Nie to. Czyli hełmy. Szkoda trochę tych legend, ale... Jest mitra. I teraz kto mi wykona zbroję dla maga? Gdzie to jest? Melio, tak? Nie. Drochi. Znaleźć Drochiego. Reba. Dreamy. Czy ja się tu odnajdę? Kazdrin. Strażnik jakiś. Tu są. Tcharin. A, kurde. Ale chujowa ta mapa. O, jest Drochi. Aha, super. On chyba miksy sprzedaje. Jestem człowiekiem. Tak. Konaj dla mnie zbroję. Na maga. 163. Po ciężkich bojach. I tak, zastanawiałem się, którą zbroję stworzyć, bo jest OR z Atalii i wtedy bym stworzył zbroję CBK, tak? I miałbym podwójne CBK, a to bym sprzedał, ale w sumie uznałem, że łapki z Foduga mają większe SA, więc stworzę ostatni ratunek. O. Szata nasycona różą.
Zrobię sobie od razu screena i sobie ją założę. O, taka sobie zbroja. Jeszcze mi 3 esencji zostało. No fajna, fajna. Ile daje są? 0,9, tak? 0,9 i obniża 55, a to dawało 0,85. O, w sumie o, dużo absorpcji, ma więcej. Krytyk. O, turowe 2 razy większe, życie 2, 3 razy większe, kurde. Mana większa. O, super. No, dobra. To w sumie dzięki za oglądanie. Zapraszam was na inne filmy. Pozdro. Tam subujcie, nie? Bo trochę mało subów przybywa.